Rewolucja narzeczeństwa to tytuł konferencji i temat naszej dzisiejszej rozmowy w studiu z organizatorkami tego wydarzenia. Witam pośród nas Martynę Suchocką i Samantę Aksamitowską. Witajcie, dziękuję za przybycie do studia. Samanto, zapraszacie na kolejną już konferencję z tego cyklu. Jaka była tematyka poprzednich konferencji i co chcecie poruszyć w tym roku?
Tak, jest to już trzecia konferencja z tego cyklu. Pierwsza dotyczyła rewolucji macierzyństwa, druga rewolucji ojcostwa, a w tym roku zapraszamy już na trzecią ogólnopolską konferencję naukową Rewolucja, ewolucja narzeczeństwa.
Narzeczeństwo, poważna sprawa. Wobec tego czym się zajmiecie? Rozumiem, że będzie wiele aspektów poruszonych.
Goście, którzy zostali zaproszeni, są to naukowcy z różnych uniwersytetów, którzy zaprezentują nam tematy z dziedziny psychologii, pedagogiki, teologii czy socjologii. Całą konferencję będzie prowadził znany nam ze swego profesjonalizmu, jak również i humoru Wojciech Grodzki, konferencjer. Gościem specjalnym natomiast będzie Maciej Dziemiańczuk, znany pod pseudonimem Dziemian, wokalista i youtuber o wielkim głosie, znanym nie tylko w Polsce, ale również i za granicą, który umili nam czas i wprowadzi nas w ten jakże romantyczny klimat narzeczeństwa, wykonując swoje covery.
Poprzednie edycje konferencji cieszyły się wielkim zainteresowaniem. Aula była pełna, tak będzie zapewne i tym razem. Dlaczego warto wybrać się na konferencję? I do kogo jest adresowana?
<laughs> Tak, na pewno warto przyjść na naszą konferencję, ponieważ dotyczy ona wszystkich, którzy naprawdę myślimy o małżeństwie i założeniu rodziny. Uważamy, że temat narzeczeństwa jest jak najbardziej bardzo ważnym tematem społecznym.
Gdzie i kiedy odbędzie się konferencja?
Konferencja, na którą bardzo serdecznie zapraszamy, odbędzie się w poniedziałek 3 czerwca o godzinie 10 na Wydziale Pedagogiki i Psychologii przy ulicy Świerkowej 20 w Białymstoku. Jak również zachęcam do odwiedzenia naszej strony internetowej www.ksm.uwb.edu.pl, na której będą mogli Państwo znaleźć więcej szczegółów dotyczących konferencji.
Wstęp jest wolny, nie trzeba się na konferencję rejestrować.
Tak.
Dziękuję serdecznie.